Witam wszystkich bardzo serdecznie w takim nietypowym odcinku e, z e, właśnie głosowania. I teraz tak, e, na czym polega to głosowanie? Na tym, że którąś z tych trzech gier, czterech, przepraszam, czterech gier e, moi widzowie wybiorą. Tutaj są wszystkie części Tomb Raidera, także mm, którą część sobie wybierzecie. No Anniversary już nie, bo odpada, bo już nagrywałem, więc odpada Anniversary, tylko zostaje Underworld od jedynki do Anniversary. E, przepraszam, od, e, od jedynki do Underworld, a Anniversary już nie. To te wszystkie części oprócz e, Anniversary mogę nagrać. Z tych wszystkich części tutaj z Tomb Raidera. E, tak. Później jest jeszcze e, Dead Island. To też możemy mm, nagrać. Tutaj są wszystkie, e, wszystkie dodatki do, do tej gry, jakie wyszły. Także tą też możemy nagrać. E, jeszcze z tyłu pokażę obrazki, wymagania. No to tam wymagania to można sobie e, w internecie zobaczyć. No ale jeszcze pokażę tutaj pokrótce jakiś arena. Tak, to tą możemy jeszcze nagrać. E, Still Life, czy jakoś tak to się mm, mówi, nawet nie wiem po angielsku. Tutaj są dwie części. E, Którą z tych, z tych dwóch części mogę nagrać? Tak, żebym prosił o jakąkolwiek informację, którą pierwszą grę nagrać, to tak też uczynię. I jeszcze ostatnia gra została, to Guns. Gun, przepraszam. Gun, czy jakoś tak to się czyta po angielsku, nie mam też pewności, czy dobrze też to wymawiam. E, tutaj jest polska wersja, e, bodajże tylko napisy, jak dobrze pamiętam, bo trochę, troszeczkę grałem. Także mm, którąś z tych trzech, czterech gier, przepraszam, cały czas mówię trzech, którąś z tych czterech gier e, prosiłbym o komentarz, którą z, jaką, jako pierwszą nagrać, z tym, że tutaj właśnie z, z Tomb Raidera to mogę nagrać e, wszystkie poza jedną częścią, czyli Anniversary, nie? A tak wszystkie inne mogę nagrywać. No, no to pozostawiam komentarze, e, pozostawcie mi komentarz pod tym filmikiem, którą, jaką pier- którą grę jako pierwszą nagrywać. Także trzymajcie się i na razie, pa pa!